Siemanko ludziska, z tej strony M tzu, witam was w kolejnym odcinku z kariery Real Madryt. A dzisiaj rozpoczynam od meczu z Realem Valladolid, a potem mamy spotkanie z Liverpoolem. Jak pamiętamy, w pierwszym meczu na Anfield przegraliśmy niestety trzy do dwóch, ale w meczu rewanżowym mamy szansę, wynik jeden do zera czy dwa do jednego i tak premiuje nas awansem. Thibaut Courtois ostatnio nie ma najlepszego okresu, więc myślę, że Łunin może dostać szansę. Niech trochę Belg sobie odpocznie, jak już przemyśli swoją formę na ławce rezerwowych, to myślę, że ponownie dostanie szansę, ale tak naprawdę w obecnej formie nie daje nam za dużo, więc lepiej dać szansę Łuninowi, bo już chyba gorzej być nie może. I dokonamy oczywiście zmian w składzie. Mógłbym stworzyć jakiś tam rezerwowy skład, ale nie chcę tego robić, bo za każdym razem i tak trochę inaczej wymieniam tych piłkarzy. Zawsze kogoś nie dam, o kimś zapomnę i dzięki temu jest trochę ciekawiej. I tutaj oczywiście dajemy wielu piłkarzom szansę, żeby nasi podstawowi byli gotowi na spotkanie w Lidze Mistrzów. Być albo nie być, możemy się bardzo szybko pożegnać. No ale starcie finalistów ma to do siebie, że jeden z nich musi odpaść już na etapie jednej ósmej. Zaczynajmy. Pierwsze spotkanie. Ładnie Llorente panuje nad piłką, zagranie do Viniciusa, ten odnalazł spokojnie Mertensa, jeszcze Asensio, ładna kontrola piłki, wypuszczenie Mane, Sadio Mane w polu karnym, zejście do prawej nogi, Mane do środka, no i jeden do zera, piorunujący początek Realu Madryt, pierwsza akcja, no i od razu trafienie, to trzynasta minuta, więc chluby nie przynosi, że tak długo nie atakowaliśmy, ale lepiej dobrze rozpoczynać od pierwszego strzału na gola. Nie wiem, co powiedziałem, ale ewidentnie to coś się nie zgadzało. Ważne, że zamieniliśmy pierwsze uderzenie na bramkę i to jest istotne. Łunin wychodzi do piłki, no i pewnie ją przechwytuje, przewracając jeszcze napastnika. Dobrze tutaj wpuszczony Vinicius ma sporo miejsca Brazylijczyk, bo on potrafi dryblować i dzięki temu zyskuje sporo przestrzeni. Llorente, Asensio, Mané! No i nie ma bramki, no gdyby to strzelił Senegalczyk, naprawdę byłoby piękne trafienie, a tak niestety musi obejść się smakiem. No i bramkarz wznowi grę z piątego metra. Dobre opanowanie piłki, Duje Chop wycofał tą piłkę. Calero, ładne zagranie, jest tutaj Ivi, wygrał ten pojedynek, Nacho, wbiega w pole karne, jeszcze uderzenie! Ale Łunin takie strzały broni na śniadanie. Ładnie Mane kontroluje tutaj piłkę, zobaczmy, zbiega do środka Mane, ale rajd Senegalczyka, to musi być bramka, tylko słupek, dobitka słupek! Nie no, do pustaka w słupek. Ja to mam talent. Jeszcze Prcić do Calero, Prcić. No nie mogę w to uwierzyć, że ta piłka nie wpadła do bramki. No jak to się dzieje, że do pustaka jest ciężej czasem, niż jakby tam pięciu obrońców stało. Zobaczmy, Mertens, Asensio, czy będzie dwa do zera? No niestety nie. Asensio zmarnował koncertowo tą szansę. Uderzył tuż obok bramki, chciał trafić idealnie, a nie trafił wcale.
Dobrze Odriozola, zagranie do Mané. Senegalczyk ładnie opanował piłkę, oby tylko nie uderzał, niech lepiej podaje lepiej ustawionym kolegom Sadio Mané do Mertensa. Ten jest niestety blokowany. No i okazja do kontry dla Realu Valladolid, ale jednak spokojnie przechwyciliśmy tą piłkę. Llorente. Jest tutaj jeszcze Mané. Dobre wypuszczenie Dries Mertens w polu karnym zaczyna swój popis. Mertens! Broń to Joel. No i niestety udało im się wybić piłkę z pola karnego, ale my cały czas atakujemy. Eriksen, Bale, Eriksen blokowany. No i skończyło się zagrożenie pod bramką Valladolid. Dobrze Odriozola może podawać, jednak decyduje się na indywidualną akcję. Ładnie dojrzał Mertensa, Dries Mertens, ale pe- pewnie Joel. Niestety dzisiaj ma pewny chwyt. Llorente dobrze do Eriksena. Ten zagrywa jeszcze tutaj do niekrytego Bale'a. Gareth Bale, Eriksen, jest Sadio Mané. Otrzymał podanie w tempo, schodzi do prawej nogi, no i jest dwa do zera, no nareszcie się nie pomylił. Może i koncertowo zmarnował jedną sytuację, ale teraz nie zamierzał powielać tego błędu. No i zdobywa bramkę, która już na pewno pogrąża Real Valladolid, a nam daje trzy punkty. Pewne wykończenie w polu karnym, jak widać, jak bramkarz jest na posterunku, to aż łatwiej strzelać. Do pustaka czasem za prosto i zawodnicy się mylą, ale oby takie sytuacje jak najrzadziej się zdarzały. No i koniec spotkania. Pewne zwycięstwo dwa do zera. Powinno być wyżej, no ale koncertowo marnowaliśmy jedną za drugą sytuacją. Coś tam nasi rywale mieli, ale nie oszukujmy się, nie grali nic wielkiego i nie zasłużyli na pewno na zwycięstwo. Statystyki mówią same za siebie, Real był tutaj przynajmniej o klasę lepszy i zasłużenie wywozi trzy punkty. Zobaczmy tutaj Asensio piłkarzem spotkania, zagrał bardzo dobrze. Łunin pięć interwencji, Joel trzy, bronił co mógł, ale mógł niewiele. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Wygraliśmy dwa do zera, była to dobra rozgrzewka przed meczem z Liverpoolem, gdzie oczywiście cel jest jeden, zwyciężyć. Tak dwoma bramkami na spokojnie, żeby pokazać im, kto jest lepszy. Na wyjeździe przegraliśmy, ale nie oszukujmy się, tam się działy takie cuda, że po prostu szkoda gadać. Już drugi raz się takie coś na pewno nie powtórzy, bo po prostu ta gra nie wygeneruje już tak dziwnego spotkania jak to na Anfield. I zobaczmy jeszcze statystyki zawodników. Jeśli chodzi o rozgrywki La Liga, Suarez jest najlepszym strzelcem, to praktycznie się w ogóle nie zmienia. Asyst ma najwięcej Eden Hazard, bardzo dobrze, że mamy tak wysoko tego piłkarza. Oblak ma najwięcej czystych kont, drugie miejsce Thibaut Courtois. Oblak, no jak zwykle świetne statystyki, dwanaście czystych kont w dwudziestu trzech spotkaniach.
No, klasa sama w sobie tak naprawdę. My mamy niby Courtois, ale jak widzimy, Belg jest w słabej formie i myślę, że na Liverpool wystawimy Łunina. No bo w pierwszym meczu pamiętamy dobrze, że Courtois nie odbił ani jednego praktycznie strzału. Wpuszczał wszystko, co leci. No i tak po prostu być nie może. Jeśli chcemy o czymkolwiek marzyć, to nie możemy mieć bramkarza w takiej formie na tak ważne spotkanie. Gramy na własnym stadionie. Musimy dać z siebie wszystko. Sugestii Courtois nie wysłuchamy. Zagramy Łuninem na bramce. No i mamy nadzieję, że uda nam się zwyciężyć. Przed meczem dokonamy jeszcze zmiany. Myślę, że słusznie będzie, jeśli Callejon powędruje na ławkę, a do pierwszego składu Gareth Bale. No i może Vinicius na ławkę w miejsce a Callejona, a dlaczego by nie? Ostatnio nie gra wcale wybitnie. Eriksen za Modricia i zaczynamy to widowisko. Dobrze tutaj opanowaliśmy piłkę Dybala, zagranie do środka jest tutaj Robert Lewandowski. Świetnie kontroluje piłkę, zagranie do Eriksena, błąd obrony. Lewandowski w sytuacji sam na sam z bramkarzem, jeden do zera, Alisson pokonany, tak jest. Pierwsza groźna akcja Realu Madryt i od razu trafienie, ale trzeba to powiedzieć sobie jasno i szczerze, że obrona tutaj popełniła fatalny błąd, nie pilnując Roberta Lewandowskiego. Tam się chyba jeden piłkarz potknął. No i Polak Rodak w takiej sytuacji no już musiał wykończyć akcję. Gdyby to zmarnował, no to długo byśmy mu tego nie wybaczyli. Widzicie, fatalne zachowanie linii obrony. No i Lewandowski z zimną krwią wykończył tą akcję. Dobrze tutaj Ramos zagrał do Marcelo ryzykownie, ale jednak się udało. Eriksen, Dybala szuka miejsca do podania, znajduje tutaj zawodnika w polu karnym. Hazard niestety piłka odbija się wprost w ręce Alissona. Dobrze tutaj Casemiro, zagranie do Lewandowskiego, ten odgrywa do środka, Dybala. Dybala spokojnie i będzie niestety tylko słupek. Casemiro zmarnował stuprocentową okazję. Dobrze tutaj opanował piłkę Filipe Luis, zagrał do Origiego, Divock Origi, Keita, Salah, no i niestety gol na jeden do jednego. Mohamed Salah, atomowe uderzenie, no i pada wyrównanie i pamiętajmy, że wynik remisowy eliminuje nas z tych rozgrywek. Ten wynik jest kapitalny dla Liverpoolu, ale mamy jeszcze całą drugą połowę. Przeklęty, doliczony czas gry. Mohamed Salah uciszył całe Bernabeu tym kapitalnym uderzeniem. No i niestety ten mecz zaczyna się dla nas od nowa. Rozpoczynamy. Straciliśmy bramkę, ale nie straciliśmy nadziei. Nadal chcemy zdobyć bramkę jeszcze przed przerwą. Gareth Bale świetnie do Dybali, Paulo Dybala w polu karnym. Dybala niestety zablokowany i piłka grzęźnie w rękach Alissona.
Dobrze tutaj przerzucili do Salaha. Mohamed Salah pewnie opanował tą piłkę. Egipcjanin, niesamowite przyspieszenie. Jeszcze wycofanie tej piłki. Alexander Arnold. Alexander Arnold dojrzał tutaj dobrze ustawionego Fabinho. Brazylijczyk obraca się z piłką, zagrywa do Firmino i tylko boczna siatka. No gdyby trafił to w okienko, to by było spektakularnie, ale na nasze szczęście chybił. No i za moment Łunin wznowi grę z piątego metra. Dobrze Firmino zastawia tutaj piłkę, jeszcze zagranie do Wijnalduma, ten odnajduje Keitę, Fabinho. Firmino, jeszcze Salah nabiega na tą piłkę, ale Łunin jest szybszy i pewnie przechwytuje to podanie. Sergio Ramos, osiemdziesiąta pierwsza minuta. Niestety wynik korzystny dla Liverpoolu. Niedługo możemy pożegnać się z tymi rozgrywkami. Lewandowski. Ładne zagranie, Vinicius w polu karnym, piłka na lewej nodze. No i to wykończenie nie wymaga komentarza. To jest jakiś piłkarski dramat. Vinicius, nie możesz tak marnować sytuacji, to powinien być gol. A jest beznadziejne uderzenie. Ostatnie przebłyski tak naprawdę Real Madryt. Ostatnie promienie nadziei, czy uda nam się jeszcze wygrać to spotkanie. Lewandowski zablokowany, ale piłka trafia do Hazarda. Lewandowski, jeszcze Mane. Sadio Mane, były gracz Liverpoolu w polu karnym. Mane, świetna kontrola. Modric, jeszcze Lewandowski. Tak jest, dwa do jednego, eliminujemy Liverpool. Kluczowy był tutaj Sadio Mane, który ładnie utrzymał się przy piłce w polu karnym. Podał do Modricia, a ten dojrzał niekrytego Lewandowskiego, któremu pozostało tylko dołożyć nogę. Polak Rodak daje awans Realowi Madryt, a Liverpool żegna się z Ligą Mistrzów. Koniec, koniec, koniec! dwa do jednego na Bernabeu i Jurgen Klopp ze swoją drużyną odpada już na etapie jednej ósmej. Fantastycznie się to wszystko ułożyło. Kapitalna końcówka, los oddał nam to, co zabrał nam w Anglii tak naprawdę. Przy tej akcji Firmino, gdzie w ostatnich minutach zdobył bramkę, a teraz my pokazaliśmy, jak się, pokazaliśmy im, jak my wtedy się czuliśmy i na pewno nie było to dla nich przyjemne uczucie. Łunin dwie interwencje, Alisson cztery, coś tam wybronił, ale jednak w kluczowym momencie nie dał rady. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. No w takich okolicznościach awansować to jest coś naprawdę spektakularnego. W ostatniej akcji meczu zdobyć bramkę na wagę awansu. Naprawdę całe Estadio Santiago Bernabeu było w siódmym niebie, gdy zobaczyło to trafienie Lewandowskiego, który świetnie wykończył tą akcję z pola karnego. On jest naprawdę takim lisem pola karnego, gdy już tam dostanie piłkę, no to nie ma co zbierać. Lyon, jak widzimy, wyeliminował Tottenham dzięki bramkom na wyjeździe. Bayern wygrał dwa do jednego z Romą, a Barcelona poradziła sobie na spokojnie z Galatasaray. Lokomotiv oczywiście odpadł w meczu z Manchesterem City. Atletico eliminuje Benfikę.
Walencja, Napoli, a Manchester United, Borussia Dortmund. No czerwone diabły bez Mourinho to od razu półka wyżej, no ale tu jeszcze pewnie jest w grze, no ale już mentalnie pewnie go nie mają, chociaż na ławce muszą go nadal tutaj obserwować. No i zobaczmy, Celta Vigo i Huesca. Rywale na spokojnie do pokonania. Nie są to wielcy rywale, ale musimy zbierać te punkty w lidze, bo mistrzostwo tak naprawdę samo się nie zdobędzie, tylko cztery punkty przewagi mamy nad Barceloną. A w tym odcinku to by było na tyle. Ja już wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się.